Cześć. No to mamy ciąg dalszy żniw. Kończymy pszenżyto, znaczy kończymy, no. Zaczynamy kosić. Jak widać, Bizon ma co robić. Pszenżyto ładne. Już fajnie, trzy zbiorniki brat nasypał. Tu już kosi ponad drogi. No pszenżyto jak pszenżyto, no co tu gadać. Są powypalane miejsca, wiadomo, od suszy, że aż czarne. Ale nie jest najgorzej. Kłosy są nawet. Dobra, jedziemy, ją podjadę, bo już mam pełno, to wysypię czwarty zbiornik. W sumie tu nam zostało jeszcze może cztery hektary i trzy hektary na innym polu, tam trzy i coś hektara. Także u siebie już żniwa prawie kończymy. Wczoraj brat trochę na usługach kosił i dzisiaj już właśnie jak damy radę, to to skosimy, jutro dni, czyli niedziela, i będzie już po żniwach zbożowych, aby gryka zostanie. Czyli dobrze jest. U nas w końcu mamy żniwną pogodę, bo to już trzeci dzień tak jak nie pada. To już trzynaście i sześć chyba pszenżyto ma. Także już tutaj wszyscy ruszyli u nas kombajnami, nawet ci co nie kosili w ogóle, to zaczęli kosić. Czyli już mamy takie pełne żniwa. Późne, bo późne, bo już jest chyba jedenastego sierpnia, to czyli bardzo późno. Znaczy bardzo, no. My kończymy tak, niektórzy zaczynają. No ale teraz nadają kilka dni pogody, to myślę, że każdemu tam się uda wykosić się. No, także pszenżytko takie, jak widać, coś cztery tony, no może więcej jak cztery tony. Na razie sprzedaliśmy dwadzieścia pięć ton pszenżyta. No i teraz kosimy na, na dziesiątkę, jeszcze może to jeszcze jedna będzie dziesiątka i tam na tamtym polu. Także myślę, że tam te pięćdziesiąt ton powinniśmy przebić. Brat ma pełno? Pełno, mówi, żebym tam się zatrzymał. I tą rurę na styk. A, tu będzie sypał, tak, tu wyjdziemy. Ale się kurzy, te zboże przestojały, tak się jeszcze nie kurzyło jak teraz. Na kombajnie tak czarny, ja też i brat, bo jeździliśmy trochę. No to trzy, to teraz czwarty zbiornik leci. Ten zbiornik ma, klapa się nie unosi, ale jest pełen. Okienko nie widać.
Może oddalę. Ale się kurzy. Takie te zboże jest przestojałe po tych deszczach i takie te czarne leci z niego, takie właśnie, że się wszędzie kurzy. I z headera i w ogóle. Aż się kurz unosi. Kurde. Ile tu jeszcze ze dwa zbiorniki wejdą? Chyba sześć zbiorników na nim wchodzi takich pełnych. Sześć albo pięć i pół. Ładne pszenżyto. Czyste. Bez niczego. Bez słomki. Ludzie jeżdżą się, patrzą. Bo na okolicy chyba my kosimy. Dobra, przerwę. No i mała zmiana. Tam kosi nasz kombajn, jak widzicie. Brat kosi. A tu kolega Tomek. Wolne, <laughs> znaczy no, u siebie pokosił, ma trochę czasu. Także do pomocy jest w pszenżycie. Już jedną przyczepę nakosiliśmy, to czerwono. Teraz na zielono będziemy sypali. Brat tam wolniutko jeździ, a on całkiem szybko. Ale nie gubi, czysto kosi. Ładny rekord. Pierwszy rok u niego. Nawet klimatyzację ma. To jest dziewięćdziesiąty ósmy rok. Czyli ta taka wersja, co rok czasu była produkowana z siwą kabiną. Czyli dobra wersja. Wujek z Katowic nas odwiedził. Znaczy z Chorzowa. Ogląda filmy, komentuje. A teraz w kombajnie nawet jeździ. Nagrałbym wam, jak dwa chodzą. Także u nas żniwa pełną parą. Dzisiaj damy radę to skosić. Jeszcze kawałek został. O, najgorzej, że chyba nie wejdzie na to przyczepę. Ładny rekord.
I polskie maszyny też dobre produkowali. Jak ktoś dba, to te bizony nie są wcale złe. To są dobre, wydajne maszyny na małe gospodarstwa, takie do stu hektarów, to tylko taki kombajn. Jak jest pogoda, to i on nie ma co robić. Na takie wydajności rzędu tam trzech, czterech, pięciu ton to jest absolutnie... Nasz jest mniejszy przecież i też obkasza i, i potrafi sto hektarów zrobić lep-, nawet lepiej. No pszenżyta jak widać tam szału nie ma. Może ze cztery tony będzie. Powiem bratu, to niech dwa będą przy sobie jeździły, albo za sobą. Zrobimy jak kiedyś w Pegerze. Ale ziemia od dołu jest wilgotna. Aż błoto. Ale ziarko suche. Trzeba ciąć. No bo to jeszcze ze, ze, ze trzy godzinki cięcia, dwie godzinki i rosa wejdzie i koniec. A teraz rosy szybko wchodzą i to takie wtęgę. Wczoraj właśnie brat przyjechał od koszenia u ludzi i u nas wjechał i zapchaliśmy na bębnie. Pierwszy raz w tym roku. Ale tam to ma, mało wiele trzeba byłoby cofnąć trochę i samo poszło. Ale cichutki jest ten rekord. Aby silnik słychać, a nic nie wali, nic nie ten. Tomek wymieniał łożyska wszystkie w nim. Wszystko, no, porobił cały kombajn, roz-, rozebrał i, i taka maszyna będzie chodzić, a nie jak ludzie kupią bizona i a, bo, bo przed żniwami się nie ustanie, nie zrobi, to później w żniwa się robi, nie? Bo zawsze są jakieś awarie, tak jak i u nas, tak? W tym roku nie był patrzony, no ale w tamtym był cały rozebrany do, no, do gołego i jeszcze raz składany, tak? Na łożyskach, na gumach, na nowych, tak? Bo tam te gumy są istotne, na tych wahaczach tam. To później się wszystko tego dzieje i w ogóle, no to, to dobre, poczciwe maszyny, widzicie, no. Dwa sobie chodzą i um, no mówię, już to ma to klimatyzację wodną, to już zawsze trochę inaczej w tej kabinie, bo brat to tam, pff, kurwa, jak murzyn. Co tu <laughs> będę ukrywał, aż czarny nie jest, ale żniwa czarny. No. No ale to jest, jesteśmy młodzi, jakiś czas jeszcze to musi potrwać. Każdy musi się jakoś tam przetrzeć. To są tylko dwa, trzy tygodnie i, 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 to, i to idzie przemęczyć, tak? O, jacyś znajomi jechali nawet. Trąbią. Także widzicie, u nas żniwa pełną parą. To zostanie nam trzy hektary pszenżyta w innej wiosce i już gryka później, aby to będzie jakiś czas przerwy. To chyba dzisiaj trzeba będzie butelkę otworzyć, nie jedną.
O, słyszycie bęben? Ma co robić, kurwa. Tęgę pszenżyto. Jakby trochę więcej deszczu popadało, to te sześć ton by było, myślę. Bo one wygląda. Dobra, bratu, siatkę odmucham. No to nagrywamy. Jestem z wujkiem z Katowic. Z Chorzowa, tak? Wujek ogląda. I koszą bizony. Fajne ujęcie będzie, bo tak dwa za sobą, nie? Jak w pokerze. Ale daleko to, nie? Że ta, ten telefon tak nie przybliży, nie? Ale fajnie. Ładny widok. Będzie pamiątkowo, nie? Może się już nie powtórzy taki widok, nie? Dwóch bizonów na polu. O, Tomek ma, Tomkowi już te pierwsze kółko jest pełne chyba ma, nie? W tym kombajnie. Już prawie pełne będzie miał Tomek.
Mm.
Jeden Tomek i drugi Tomek. Bo Tomek to ma na pierwsze Edward, nie? O, tylko że tak każdy Tomek, Tomek. Szybę ma brudno, nie? Że tam kurwa nic nie widzi. Ale bizonki idą. On ma ten wentylator, u nas jest siatka, wiesz, że, ma, że jest siatka i siatka się zalepia, a on ma taki wentylator i się czyści tam, nie?
Mm.
I to tak jest dużo lepsze rozwiązanie, nie?
Mm.
O, będzie, będzie, będzie sypał zaraz. O, o. Zaraz, zaraz, dobra, podjedziemy. Nie, chyba w, w tym, jak w, w drodze nie będzie, o, jeszcze kogoś zapalił, w drodze chyba nie będzie sypał. A ma oporowe żniwa. Tomek z tyłu. Kurwa, ciężko na nim nadążyć tym ciągnikiem. siedem na godzinę jedzie. Zatrzymamy się. I sypiemy. Jeden sypie, drugi jeszcze kosi. Rekord ma dużo większy zbiornik.
Także dzisiaj taka fajna akcja. Coś ciekawszego do nagrywania. Tomek jeszcze nie nakosił. No zostało jeszcze może, ja wiem, półtora hektara, dwa może. I fajnie. Mamy nagranie dla Antka, syna Toma, Tomka, kombajnisty. Będzie miał pamiątkowe, jak tata kosi. Z nami. <laughs> Może, może, może za dziesięć lat obejrzy. Dwa bizonki. No, rekord śmiga w zbożu. Nasz trochę słabuje. Ale to się kurzy niemiłosiernie. Tomek! Tomek! Niżej! Niżej, w dół. I super. Aby jeden wielki kurz jest. Ludzie pewnie jeżdżą i się zastanawiają, co się dzieje. Dwa kombaje. Dobra.